Jest na miniaturce jest widz Multiego przedstawiony jako blond alternatywka. Nice. To na pewno lepsze niż widz czajnika, kurwa. Z czapeczką, kurwa, z helikopterkiem. Także. O, to chyba widz Multiego! Ja pierdolę, widz Multiego robi filmik, kurwa, o rodzaju widzów polskiego YouTube'a. Nice. Szacun. Szacun. No dobra. Lecimy.
Internet ogląda mnóstwo różnych osób, a każdy jest innym typem widza, nawet ty, z czego pierwszy to
Co to, kurwa?
casual. W sumie większość
Casual. To jesteście wy, widzowie. Och, typowe pary, które oglądają Multiego. Pozdrowisz moją żonę, bo oglądamy, mamy 35 lat, oglądamy ciebie razem w łóżku. Wielkie pozdro! Wielkie pozdro!
widzów YouTube'a jest tutaj, bo to pospolity typ. Oglądają wszystko, jak leci, nie mają ulubionego twórcy, a filmiki traktują jako zapychacze czasu, jakby im się coś serio nudziło. Na głównej zobaczą zarówno słodkie kotki, jak i streszczenia lektur, zależy, co aktualnie jest potrzebne. Żadnych serii nie oglądają, a jak widzą gdzieś w necie info o influencerach, to bulwersują się, kto to właściwie napędza i dlaczego oni tyle zarabiają. A
Nie, zawsze jest pytanie, zawsze jest klasyczne. Ja to nie wiem, kto to jest! Wow, gratuluję, bro! Ale jest kurwa nonchalant, ty nie wiesz, kto to jest. Gratuluję, bro. Szacun. Szacunek, stary. Ja to nie wiem, kto to jest. Okej, no, fajnie, gratuluję, bro. Zajebiście, jest taki kurwa inny, nie? Jesus, ty to jesteś, no.
sami najczęściej nawet nie logują się na swoje konto, albo nie mają konta, więc nie mają też nikogo w swoich subach. To zazwyczaj starsi ludzie, albo zwyczajnie osoby z totalnie innej bańki, którzy nie ogarniają tego internetowego świata. Ale dobra,
Autoplay leci, kurwa, na YouTubeku się odtwarza. Najpierw ten Labubu, później tam inne.
ten casual widz to większość ludzi na YouTubie, więc jeżeli jesteś kimś z następnej puli typów, to jesteś wyjątkowy. Szacun. Każdy typ dzielę na rzadkość. Przed chwilą casual był pospolity, a teraz czas na niepospolity, czyli
Niepospolity shorts? Ej, kurwa, nie no. Ja pierdolę, ej, shorts, ja shortsy oglądam w przypadku czasami, nie? Najczęściej, kurwa, na kiblu.
shorts. Ten typ
Chociaż teraz staram się nie zabierać telefonu do kibla. Walczę z tym.
ogląda dokładnie to, co przypuszczasz po nazwie, krótką formę. Od virali, po memy, brainrot, aż po klipy z gier jak Clash Royale. Tu mamy wszystko, czasami każdy z nas losowo staje się takim typem, kiedy odpalimy zakładkę shortsów na chwilę i budzimy się z transu po godzinie scrollowania.
Doom scrolling.
Chyba że tylko ja tak mam, daj znać w komentarzu. To właśnie od tego typu widzów biorą się często memy na cały internet, jak 6-7, ale tak będąc szczerym, najczęściej same shortsy oglądają głównie młode osoby. Ale następny typ widza też często
Ja pierdolę, co to był, kurwa, za shorts?
jest młody, bo jest to Ekipowicz. Taka
Ekipowicz. A, fan różnych ekip, tak? Okej.
Osoba ogląda głównie ekipy czy teamy. Mamy ich w końcu dużo, czy to Gen Z, Teens, Friends, Baza, Faza. Być może nawet jakiś pominąłem, ale reguła się trzyma. Jest to mocno dynamiczny content i najczęściej jest dla młodszych, ale takie Gen Z czy stara ekipa zrzesza więcej osób, często nawet nieco starszych. A o Bungie to już nawet nie mówię, bo tych gości oglądają już pełnoprawni mężczyźni i serio starsza grupa odbiorców.
To chyba o FLT.
Wydaje mi się, że więcej osób też łatwiej budować większą społeczność, bo można nakręcać shipy czy sprzedawać
Mecz charytatywny. Faust i Bartek Kubicki Moments.
swój merch, który tacy widzowie często chętnie kupują, aby czuć większą przynależność do teamu
Moments! Moments!
czy ekipy, którą się wspiera. Ja za to bardzo chciałbym zbudować społeczność z wami, także jeżeli chcesz mieć typ GOATA, czyli widza Gaxa, to wystarczy, że zostawisz suba albo wbijesz na Instagrama, bo odpisuję tam każdemu i gram z widzami. Ale wracając do widzów, którzy oglądają ekipy, to czasami mają też problem, bo
<laughs> Typ Goata! <laughs> Ja pierdolę. Typ Goata.
ekipą zdarza się rozpadać. Ale na miejsce jednej poległej zazwyczaj powstają dwie nowe, także jeżeli jesteś typem widza, to na polskim YouTubie masz co oglądać.
No dobra, czekaj, jakie są kurwa ekipy takie sensowne? Aha, 4 filmy kurwa Teens. Okej, bro.
Zresztą ekipy są od początków YouTube'a, bo kiedyś istniało jeszcze takie Rich Zone czy Terefere, albo są też ekipy gamingowe, jak ekipa Fantasy, z czego taką szczerze ogląda już bardziej następny typ widza, czyli gracz. To jest
Gracz, gaming. To jest ważne! Ja też mam graczy! Pff.
podstawa. W całej historii polskiego YouTube'a gry
Ja pierdolę, jestem tu, guys!
zawsze były znaczące, czasem wyżej, czasem niżej, ale wychowały mnóstwo osób. No bo myślę, że każdy z nas na jakimś etapie oglądał jakiś typ gry, czy to Minecraft, CS, Fortnite, czy nawet aktualnie Roblox. YouTuberzy gamingowi zawsze mają bardzo lojalną widownię. Idealnym przykładem jest PLK
A gdzie są kurwa youtuberzy karciani? <laughs> No właśnie. Kto kurwa rozpoczął trend SpongeBoba? No właśnie w Polsce. No właśnie. Gdzie są kurwa youtuberzy SpongeBobowi?
Damian. Jak zrobiłem film o 7 poziomach polskich youtuberów, to najpopularniejsze komentarze to, że Damian powinien być na najwyższym i że włada całym polskim YouTube'em.
SpongeBobini.
I to pisał właśnie taki typ widza. Wracając do typów widzów, to gracze, tam gdzie to możliwe, zapełniają pełne serwery swoich ulubionych twórców, jak w Minecrafcie, i oglądają tak dużo różnych
Ja pierdolę, fajnie mieć widza kurwa gracza. Robisz później serwer w Minecrafta i później Lambo kupujesz kurwa. Ja pierdolę, nie? To jest to, bro. Albo mieszkasz na tej złotej całej tej. Kurde. To jest to, nie? Klasa.
gamingowych treści, że można rozbić to nawet na podkategorie. Bo mamy turniejowca, osobę, która żyje rywalizacją. Czy to FNCS-y w Fortnite, majory w CS-ie, nawet turnieje streamerów u Jacoba, wszystko śledzi i
Dobra, kurwa, kim jest ten kurwa Michał Rychlik pierdolony? Kto to kurwa jest? Co za śmieć mi zajebał kurwa imię i nazwisko do tego jest. Chłop! Nie, masakra, nie. Chłop kurwa jest nikim, więc założył se konto Michał Rychlik, żeby być kimś. Okej! W porządku, tak też można, tak też można. To nie jestem ja, to nie jestem ja.
analizuje. Marzeniem tego gościa jest często być proplayerem. Ja sam kiedyś byłem takim typem i oglądałem każdy poradnik z Fortnite'a, nawet takie nagrywałem. Ale mamy też gracza OG, czyli raczej starszego widza, który lubi
Jaki kurwa gracz? UG kurwa? Poczekaj.
Ale mamy też gracza OG, czyli raczej i oglądałem każdy poradnik z Fortnite'a, nawet takie nagrywałem. Ale mamy też gracza OG, czyli raczej
On mówi UG, nie? Ty się ja jestem kurwa głuchy. UG. UG gracz.
starszego widza, który lubi sobie obejrzeć godzinny
Underground. Udziaboard kurwa. Yeah.
gameplay u T-Volta czy Sarge the Playera. Docenia ciągłość i brak większych cięć czy ogólnie montażu i lubi, jak to było za starych czasów. Ten typ widza pewnie do takich sesji oglądania zajada się popcornem, ale następny typ wie dużo o jedzeniu, bo jest głodny. Wiem, wiem, to nie jest jakaś kreatywna nazwa,
Ja jestem głodny! Ja przyznam się, to nie jest wstyd. Uważam się za konesera. Obejrzałem chyba w tym roku wszystkie kurwa odcinki Książula. Chyba, tak mi się wydaje, że wszystkie kurwa. Bo zawsze wpierdalam, to oglądam Książula. Zawsze, kurwa. Serio, ja kurwa wszystkie kurwa odcinki chyba Książula w tym roku obejrzałem, tak szczerze. No. Ksiapulo moment, yeah.
ale jak inaczej opisać kogoś, kto ogląda content jedzeniowy?
Kiedyś kurwa, kiedyś wam to opowiadałem, ale kiedyś oglądałem sobie Kuchenne Rewolucje, zawsze do jedzenia.
Ludzie po
Zawsze do jedzenia oglądałem Kuchenne Rewolucje, ale tylko ten początek, jak Magda Gessler wchodziła, testowała jedzenie, mówiła, że ja pierdolę, zaraz się zżygam, rozpierdolę ci kurwa talerz na głowie. I później kurwa koniec, już dalej nie oglądałem i oglądałem następny. Więc ogólnie obejrzałem, a później przestałem oglądać, bo tam na playerze już się nie pojawiały chyba te nowsze odcinki i w sumie już kurwa, nie wiem.
prostu często do jedzenia lubią oglądać, jak ktoś inny spożywa z nimi, czy to Książulo, Mister Krychal albo mniej więcej. Wszyscy
I tak, ja oglądam tak, jak Ksiapulo nie wrzuca odcinka, to jest jeszcze taki ziomek taki z Wielkiej Brytanii, z Londynu, co łazi i testuje też różne rzeczy, on jest taki śmieszny, znaczy śmieszny, taki jest spoko kanał. Nie pamiętam, jak się nazywa. I jest jeszcze taki jeden kucharz, taki a, nie pamiętam, jak się nazywa. W każdym razie, no mam takie trzy kanały, że oglądam zawsze kijem.
są idealnymi kompanami do obiadku. Albo do wydania opinii, która pomoże ci wybrać, co chcesz zjeść na mieście
Nie, ja mniej więcej właśnie nie oglądam.
Bo oni...
Następnym razem.
Mniej więcej nie oglądam, bo oni kurwa nie mają ciągłości we wpierdalaniu. I mnie to wkurwia. I mnie to wkurwia. Ja wolę, jak na przykład jest tak, że ziomek idzie do jednej restauracji, próbuje coś i kurwa jedz do końca ten, a mnie na przykład strasznie wybija to pierdolenie, kurwa. I oni, no nie oglądam mniej więcej.
W końcu naklejki Muala od Książula to już wręcz polskie gwiazdki Michelin.
Do jedzenia.
Ale zdarzyła się nawet sytuacja, gdzie nagły, masowy napływ klientów nasilił się w jednym barze mlecznym do takiego stopnia, że właścicielka nie była w stanie go obsłużyć i zdecydowała się zamknąć swoją knajpę, bo nie radziła sobie i nie chciała tak dużej popularności.
Pierdolę te pieniądze, kurwa. Jebany książulo, kurwa.
To jest
Kurwa. A to nie było tak, że to był jakiś bar mleczny, który dostawał ogólnie ten hajs od państwa i dlatego oni zamknęli go, bo w sumie po chuj mieli pracować więcej, skoro i tak dostawali od państwa pieniądze? To nie o to chodziło? Czy ja coś kurwa przekręciłem? Czy se to wymyśliłem?
duże
Bo pamiętam, że była jakaś taka sytuacja, że właśnie Książulą właśnie zareklamował jakiś bar mleczny, który dostawał pomoc od rządu, nie? Hajs. I ktoś napisał, że no, oni się zamknęli w sumie, bo kurwa jakie to ma znaczenie, jak dostawali i tak kurwa hajs od państwa <laughs> a jeszcze mają więcej pracować, kurwa?
brzemię i cała masa tego typu widzów podąża za słowem swoich ulubionych youtuberów. A do tego tutaj też mamy podkategorie, które są znaczące, jak kanały, które uczą cię gotować, czy takie, które mówią o zdrowym jedzeniu i czego nie kupować w sklepach.
Po co kurwa pracować więcej?
No bo może cię teraz zaskoczę,
O, ten od bułki.
ale każdy z nas coś je i to powoduje, że tego typu widzów jest multum, ale następny typ jest kompletnie odległy od tego kontentu i to dosłownie, bo to podróżnik.
Oho.
Ten typ widza zazwyczaj
Podróżnik, okej.
ogląda filmy z odległych krajów. Dobra, może czasami też zdarzy mu
A, podróżnik ogląda, kurwa, filmy z odległych krajów. Podróżnik to kurwa sam podróżuje i jeździ. To są właśnie, to bardziej bym to nazwał <laughs> przegryw życiowy nie wychodzący z domu. Okej, mocne.
się oglądać testy jedzenia, ale to jak już takiego dziwnego i egzotycznego.
Mocne.
Często jarają się vlogami, ale są też tacy, co preferują wielkie produkcje, jak Korea Oj Wojtka albo Mount Everest Pateca. To zazwyczaj bardzo fajne do
Tak, tak. Pierdol się ty. A, sam się pierdol.
pogadania typ widza, w końcu to tak jakby zwiedzili cały świat, ale jeszcze tam nie byli. Mają w zanadrzu mnóstwo ciekawostek
Czy ty mówisz o sobie, czy mi się wydaje? No właśnie ja nie oglądam tych filmów. Jedyne co oglądałem to od Oj Wojtka.
czy
Ale to oglądałem dla Oj Wojtka.
ciekawych historii Jak to, że w Singapurze możesz pójść na 2 lata do więzienia za połączenie się z czyjąś siecią Wi-Fi bez jego zgody. Taka ciekawostka z odległych krajów dla ciebie, zostaw za nią suba. To w każdym razie ten typ widza ma takich hasów pełen rękaw, żadna impreza z nim nie jest nudna.
Z czego ciebie pretensja dawana mózg?
Ogólnie wydaje się, że coraz więcej podróżniczego kontentu jest na polskim YouTubie, czy to OWG wyszło, czy to Gen Z teraz jeździ po krajach.
Czy główny problem to dalej brak weny i pomysłu? Bo nie wydajesz się być wybitny.
Każdy robi to w innym stylu, ale zamysł jest podobny.
Czy samokrytyka, depresja, oczekiwanie tego powodzenia?
Dla mnie to dobrze, bo lubię oglądać takie filmy, a także gadać z takim typem widza, których jest coraz częściej, ale następny jest nieco rzadszy, bo to dramowiec.
Czy już sobie z tym poradziłaś?
Czyli
Dramowiec.
osoba, która jara się kontrowersjami, dramami i z popcornem ogląda, jak ludzie się kłócą lub publikują
Dobra, to jest chyba najgorszy typ widza, stary, nie?
Grasz kiedyś w grę Face Strange 1 albo 2?
Serio, kurwa.
Świetna gierka na
eseje na swój temat.
I w 99% przypadków na pewno, kurwa, jest wielkim fanem freak fightów, kurwa, na 100%, stary,
streama, myślę, żeby przypadła do gustu dla CB i widzów, pozdro.
Chyba to Kostka zaczął kilka lat temu taki boom na kanały, które robią dokumenty, komentary o ludziach.
nie? Najgorszy typ ziomka, kurwa.
Ale szczerze, aktualnie jest na nich więcej kontrowersji niż kiedykolwiek. Czuję, jakby teraz
Wcześniej się nie
To
co tydzień wybuchała
pojawił, wysyłam drugi raz.
3 lata temu, to nie z mojej winy.
jakaś
Zagrasz kiedyś na
To nie z
mini drama o influencerach, o których
Face
mojej winy.
pierwsze słyszę.
Strange 1 albo 2?
Ja jestem chyba boomerem.
Świetna gierka na streama,
Ale taki typ widza jest z tym o wiele bardziej
Life is Strange grałem już.
podoba się dla widzów i
zaznajomiony niż ja, bo go to po prostu bardzo ciekawi. Dla nich internet to swojego rodzaju spektakl. W końcu jak Konopski publikował mocne filmy o brudach polskiego YouTube'a, to tego samego dnia chwalił się rekordem wyświetleń na Exie.
Bezrobotny by lepiej pasowało, no wiem, no.
Czy to jest etyczne po filmie, który zniszczył komuś życie? Nie, ale czy pokazuje, jak dużo ludzi jest głodnych dram? Tak, i to bardzo. Niektórzy autentycznie wtedy po filmie Konopa zawiedli się, że nie było mocniejszych rzeczy, czyli oczekiwali, że ktoś zrobił jeszcze gorsze czyny? Wszystko jest szczerze powalone, ale taki typ widza jest coraz częstszy.
Speed give. Do każdej sytuacji w życiu. To jest to.
Jeżeli nim jesteś, to mam
Ale to akurat prawda, że Speed ma każdy gif do każdej sytuacji, który można użyć.
tylko nadzieję, że nie zobaczysz nigdy eseju na mój temat. Ale tak ogólnie to całe show myślę, że w sumie łączy się z kolejnym typem widza, czyli telewidzem.
Jak ty, Mulciak, żyjesz w jednej wielkiej kulce dramowej? Nieprawda. Zazwyczaj często jest tak, że jest jakaś afera, to ludzie przychodzą i mówią: ej, obejrzyj film o aferze ten, a ja mam wyjebane, kurwa, i sram na to. To ludzie wymuszają na mnie, żebym ja reagował na jakieś afery, a w większości mam wyjebane na to, kurwa, i zazwyczaj mam wypierdolone, no i nie oglądam tego.
Tak, przyznam się, akurat z tej nazwy jestem całkiem dumny, bo chodzi o kogoś, kto lubi oglądać telewizyjnie zrobione programy, czyli Sabotażysta Resiego, Mafia Friza, Twoje 5 minut, czy nieco mniej zaawansowane, ale równie telewizyjne filmy WK Dzik z teleturniejami, albo Yoshiego, który robi dosłownie TV formaty, jak Milionerów przykładowo, ale z youtuberami.
I bardzo jestem z tego zadowolony.
Internet już od wielu lat zastępuje nam telewizję, ja nawet nie mam telewizora w domu, także tego typu filmy to
O kurwa, Kingpin.
super sprawa. Pamiętam, że kiedyś na YouTubie był jeszcze taki serial Nieprzygotowani, który tworzyło Abstra, także to też bym podpiął pod klimat telewidza. Jednak kolejny typ widza też w sumie łączy się z telewizją, bo to sportowiec.
Sportowiec ogląda filmy na internecie?
Toż to nie jest hipokryzja?
Od jakiegoś czasu duże stacje telewizyjne publikują skróty meczów piłkarskich, które cieszą się dużą popularnością, bo są serio rozbudowane. Do tego
Nie rozumiem, jak można oglądać coś w internecie, skoro można zrobić to samo w prawdziwym życiu? Nie wiem. Bez sensu.
rosną na sile kanały jak
Jak można oglądać, jak ktoś gra w gry? Nie kumam tego. Ja to jestem sportowiec. Ja to na przykład oglądam, jak ktoś gra w piłkę nożną.
Tomek Ćwiąkała, które opowiadają o piłce nożnej, albo długożytny kanał sportowy, który dalej się trzyma. Powiedzmy sobie szczerze, sport to coś, co zawsze było i będzie. Nawet Czajnik zaczynał tak na poważnie od kanału z piłką nożną. To jest nieco rzadszy typ w porównaniu do innych, bo sporty jak piłka nożna czy koszykówka to coś, co zna każdy, ale interesowanie się tym na stałe i poważnie to nieco oddziela ludzi.
<laughs> Speed give. Kolejny. <laughs>
Jednak jak mówiłem, to zawsze będzie żyło i się trzymało, a zwłaszcza jak jest jakieś wielkie wydarzenie sportowe jak mundial. Wtedy mnóstwo osób zamienia się nagle w ten typ widza i przez kilka tygodni żyje tym sportem, jakby żyli nim od dziecka. Ale wiadomo, w
Ja pierdolę, jak można oglądać, jak ktoś je, jak można samemu zjeść? O, widzisz. I tutaj wchodzimy na kontrowersyjny temat, bo niektórzy nie mają co jeść. Tak jesteś, kurwa, mądry? A? Kurwa. No właśnie.
takim normalnym sezonie nie jest aż tak popularny, a jeszcze rzadszy jest następny typ, czyli muzyk. Nie
Jesteś z siebie, kurwa, dumny? Muzyk, King Von. Okej, bro. Okej, bro. Ze wszystkich, kurwa, muzyków King Von. To jest przedstawiciel muzyki. Przedstawiciel muzyki King Von.
chodzi o konkretnie osobę, która nagrywa muzykę, a bardziej
Nie chodzi konkretnie o gościa, który nagrywa muzykę. Chodzi o zabójcę. <laughs>
o typ muzyczny, który
King Von i Muzyka TV. Bracia. Te same osoby. Szacunek.
ogląda teledyski i tak dalej. No bo przecież klipy wideo kiedyś były topowe
Moje ulubione kombo.
na polskim YouTubie i robiły chore wyświetlenia. Teraz już YouTube aż takich nie promuje, ale dużo
Okej, jestem też tu ja. I nawet w tej samej koszulce. Żartuję, mam 10 takich koszulek, bro. <laughs>
osób dalej aktywnie każde z nich śledzi, ocenia, analizuje, zwłaszcza
Oho, ocenia, analizuje. Czy ja jestem tym widzem, typ widza muzyk?
streamerzy jak Multi albo kanały jak Muzyka TV, które oczywiście także są aktywnie oglądane przez tego typu widzów. W ostatnich latach pojawiło się nieco więcej kanałów poświęconych muzyce. Może ta scena YouTube'owo-muzyczna będzie się jeszcze bardziej rozwijać, ale trzeba przyznać, że jak ktoś skupia się konkretnie tylko na muzyce, to bardziej zobaczymy go na innych platformach. Przez co takich muzycznych wyjadaczy na YouTubie nie ma aż tak wielu, także jeżeli jesteś takim typem widza, to jesteś w rzadkiej grupie. Ale jeszcze rzadszym jest zdecydowanie OG, czyli osoba, która
OG.
Kurwa.
Ogląda starych twórców. Wspominałem wcześniej o OG graczu,
OG. Ja jestem OG.
który ogląda tylko gameplay, ale to szczerze temat rzeka i zasługuje na osobną kategorię. No bo to coraz rzadszy typ widza. Kiedyś zaczęli oglądać YouTube'a w dajmy na to 2011 i byli wielkimi fanami swoich twórców, a teraz często są to dorośli ludzie, którzy są po ślubach, mają dzieci i może te dzieci są nawet na tyle stare, że są innym typem widza z tego odcinka, także to jest już jakaś powalona machineria.
Okej.
No ale takie osoby, jeżeli dalej aktywnie śledzą, co się dzieje, to często oglądają twórców, na których się wychowali.
Tak, ja oglądam Prosto TV, mój ulubiony kanał. UG. Do teraz oglądam każdy gameplay.
Zresztą Rezi, który zrobił dzieciństwo wielu osobom, sam ci to powie.
Stary, ostatnio do mnie podchodzi ziomek z cztery dychy miał, z dzieciakami. Ja mówię: siemaneczko, cześć dzieciaki,
To jest on? To nie wygląda, jakby miał 40 lat.
pewnie zdjęcie chcecie? A ten taki ziomek,
A ten tak mówi, <laughs> ha, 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 teraz zabiję cię tą siekierą. Kurwa, o co chodzi w tych, kurwa, stokach? Czemu to jest pierdolony drwal nagle?
taki drwal z brodą mówi: nie, one cię nie znają, ja chcę fotę.
OG widzowie słyną z tego, że są bardzo lojalni i dalej oglądają czy to nowe programy Reziego, czy to opinie Roka,
UG. Ja pierdolę, czy są to jacyś UG za czasów Multigameplay Guya? Please, bro.
które wygłasza. No bo czują sentyment i legendy YouTube'a to dla
Ja pierdolę, legendy YouTube'a, a? Legendy YouTube'a, Multi Rezigiusz, okej.
nich poniekąd jak druga rodzina. Na pewno czują nostalgię.
Ja pierdolę, legenda YouTube'a. Legenda YouTube'a, Mati Skater i Łukaszek. Ja pierdolę, ej, szacunek dla tych legend z YouTube'a. Kojarzycie taki filmik? Gruby na Fame MMA? No właśnie. Gruby na wózku Fame